Witam panowie i panie, z tej strony Imirr, dzisiaj pogrywam sobie w Minecrafta, jest ze mną Ertu.
Elo?
Halo, no i ten, i gramy sobie, i tu jest jakiś ten, i tu mamy settings, right click six things to enable, czyli mamy prawym po prostu kliknąć na coś, że, żeby uruchomić. My nic nie klikamy, bo mamy w miarę tani serwer, musiałem wykupić niestety, bo mieliśmy problemy. E, dzień, noc, no to my sobie wybraliśmy dzień, jeszcze raz kliknę, żeby tu się nie zaktualizowało czy coś. E, deszcz, i tutaj słonecznie i tutaj e, jakby szybkość speedruna, bo my speedruna sobie jakiegoś niby tam robimy. Tu są zalecane ustawienia jako trzydzieści dwa distance, tylko że trzydzieści dwa distance to jest extreme, a extreme jest strasznie lagujący. Peaceful mamy ustawiony i view bobbing no off to też mam ustawione. E, a teraz zasady. E, gra jest prosta, wybierasz swój kolor, e, te, wtedy, a potem biegniesz po prostu po jakiejś linii, e, do, do, dopóki po prostu nie skończysz. A zwycięzcą jest osoba, która będzie miała najniższy wynik, czyli R tu tutaj wygra, kappa. E, specjalne zasady. You can jump lapis blocks. Aha, czyli możemy jeszcze na lapisowe bloki e, wejść. Teraz tak, before you leave, be sure you have read all directions. Okej, dobra.
Doczytaliśmy.
To czekaj, czekaj.
O?
O, coś się pykło, ale poczekaj, poczekaj sekundkę. Tylko lekko zgłośnie grę, okej. Możemy. Dobra, idziemy, co tutaj jest. Speedrun, aha, okej. I teraz ja chcę być...
Dobra, gdzie lecimy?
A, czarny.
Ja będę white.
Dobra. Wow!
Co?
Aha, trzydzieści sekund do startu, okej. Ej, fajne!
O kurde, ej, to będzie... Co to jest za jakiś wyścig, ty?
Nie wiem, szczurów. Zobaczymy. Jak chcecie więcej Minecrafta na kanale, to piszcie. Czemu się płotki ruszają na tych shaderach? Popatrz na płotki.
Ej, <laughs> ej, serio, ty.
<laughs> Co jest z płotkami, ty nie tak? Ty, może my mamy jakieś zwidy? Ja nie wiem.
O, w dupę! Imir!
Wow! Halo, co się dzieje? Lecimy, o Jezu! Co jest? Jo piernicze, my nie graliśmy w tą mapę, my nie wiemy, o Jezu!
Extreme! <laughs>
Co?
O, dobra, kumam, o co chodzi w tym.
O Jezu, ale to jest fajne! Elo? Na shifcie musisz jeszcze, R tu. Ale fajne!
Co?
Ja cię!
Ej, ja skoczyłem i spowolniło.
Ale to jest fajna mapa, kurde. Nie, no magia po prostu. Co, przegrasz, R tu, co?
To tak dalej, <laughs> Imir, ja cię nie widzę. Tak daleko jesteś.
Ja mam spoiler, jak zrobić tak, żeby tego, żeby widzieć więcej. Aha, czyli tak, tak. A zróbmy... O, dobra, jest git. Jak ci idzie, Ertu? <laughs>
Dobrze. I jeszcze się nie wywaliłem jak ty.
Co?
No bo tam, bo tam chyba się wywaliłeś o coś, nie?
No.
No. Aha, tu trzeba skoczyć, o w dupę.
No.
A ty mnie widzisz, czy, już, czy jeszcze nie?
Coś tam widzę.
<laughs> O Jezu! O Jezu!
<laughs> O kurde.
O Jezu, co tu się dzieje? Halo! Ha, o Jezu, nie, proszę.
To taki speedrun, dobra. Ja myślałem, że taki inny speedrun.
No. Ja myślałem, że to nie wiem, będzie jakaś mapa typu...
Jakieś tu parkury będą.
Yy... No właśnie też myślałem, że jakieś parkury w mieście, coś ten deseń, a tu kurde taki speedrun. Samoloty jakieś! O Jezu, halo!
Ile samolotów.
Robimy tak, up, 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 up.
Jeszcze gram na Quake Pro, nie?
No, my gramy na najwyższej tej takiej właśnie dla eslowego, e, eslowy konfig mamy po prostu, no tyle. Jezu, ale mamy potkę na speeda? Tak, mamy potkę na speeda.
Co to jest? Co to jest?
<laughs> Halo, co się...
Ja boki muszę skakać?
Możemy po... O Jezu, możemy po tych tych, e, po tych schodkach wchodzić teoretycznie, ale to tak też średnio wychodzi, zauważyłem. Ała? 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 A co to jest za ciasto? Punch cake. A, możemy kogoś odbić! Ciastkiem.
Mmm, takie buty.
O Jezu, co tu się dzieje? Halo.
Jezu, ale się przestraszyłem.
Czego?
No bo gdy spadałem, to wtedy mnie zaczęło bić.
No tak, no ja właśnie też. Kurde, tu gówno widać szczerze. O Jezu, ty! Ale jazda!
No bo to jest chyba gówno, wiesz?
No. Ale co tu się... O, dobra. Ej, weź tak popatrz maksymalnie w dół i się zesrasz normalnie.
Jezu, ej, co?
Cześć, co to? Halo?
O co tu chodzi?
A, dobra.
Ej, ja patrzę w dół, to jakby tu ludzi...
Niezła schiza, nie?
O pierdziel. Ej, spójrz tak lekko w dół, <laughs> wszystko przechylone jest.
No, no wiem, właśnie, jak w Duke Nukemie starym, jeżeli grałeś w trójkę. W sensie w trzy D.
W trzy D nie grałem, grałem dopiero Duke Nukem Forever.
No. No i już się chyba nie doczekasz następnej części. Ja żałuję, że, że się doczekałem, <laughs> szczerze.
No ja też żałuję, bo taki trochę, że...
No tak, nie, powiem, że słabe.
Fajny.
Ło! Ło! Co tu się... Ale bez kitu fajna mapa, nie?
No.
Ty, ona... Ciekawie ile ona trwa ogólnie. Bo ja jeszcze końca nie widzę, nie?
Ja początku nie widzę, a co dopiero końca.
O, ja, ja zobaczę. Wow, no trochę... A chyba cię widziałem, wiesz? Zastanawiam się... Co? Aha, a? A, dobra. Zastanawiam się ogólnie... Yy, jakby to powiedzieć... Znaczy... Bo te trzydzieści dwa, ciekawe czy by ścinało, aż włączymy sobie trzydzieści dwa, bo jeszcze raz chyba to przejdziemy. Zależy jak to będzie długo trwało ogólnie, nie? Bo nie wiadomo, już jest...
Jezu, no!
<laughs> Co?
Blokuje mnie co chwilę!
Co cię blokuje? No mnie też!
Klocek!
Mnie też klocek blokuje.
Klocek dwanaście nie blokuje.
O! A to jest taki efekt przez to, że my tak wiesz, tym mamy tego Quake'a Pro, to także tak speedrunujemy, nie?
O.
Ale może sobie, sobie włączymy jeszcze Extrema. Jak to wygląda? Jezu. Patrzę normalnie z góry na to, ty spectata mam. Jak to przez...
Ej, zobacz sobie góra i dół tak rób cały czas.
Co, jak ja to mam? Można otworzyć?
Nie wiem. Halo, co? A, troll? No. Ja myślałem, że tam mam pójść. Jezu, jestem nieogarnięty. O Jezu, co tu? Snowmany jakieś, kurde, ja nie wiem, co tu się... O, po... Aha. Nie, fa fajny Minecraft jest, nie?
Skraszował się?
Nie.
A co?
Nie, po prostu mówię, że fajny Minecraft jest.
Super.
No. Jak tam R tu wygrywasz ze mną?
Nie wiem, jestem na jakimś lodzie.
A powinno jeszcze miejsce... A nie, piszę miejsce, dobra. Oj, halo? Na shaderach niestety nie wszystko widać, więc to jest takie słabe trochę.
Jestem dalej?
Nie.
To czemu pokazuje time? Aha, to jest time, dobra. Ja to gdzie niby to pokazuje miejsce?
No to właśnie time to jest ten. Jakby chyba miejsce, nie? Tak mi się... Okej, win. Znaczy score to jest ten, wiesz, punkty jakby. Uh, back to start, make sure you all players uh, have finished.
Może jesteś niedaleko?
Right click, meet Santa. Ej, chcesz zobaczyć tego Santa?
No dawaj.
Czekaj, ej, halo.
Ej, czemu ty masz zbroję?
Znaczy, ty też masz zbroję przecież.
Ha, rzeczywiście.
Did you enjoy the map? If so, click me. Ja to, to, to później może. Ale ja chcę Santę zobaczyć. O! To Herobrine, to Echo, to doktor Triarius, Popular M M Os, to...
Gdzie ty jesteś?
No, kliknąłem na Santę i widzę Santę.
A, Meet the Santa, o, si... <laughs> O kurde, sorry.
Ej! Ja chcę mu oddać. Ja mu biorę łeb. <laughs> Zepsułeś Santę. Ja, ja, o, jestem Santa od dziś.
To Santa zaraz.
To co, jeszcze raz robimy, tylko że teraz na Extremie?
Dobra, ale czuję, że mi będzie lagować, bo ja
Dobra. Znaczy, w sensie, no dobra, spróbujemy. Najwyżej zmienimy. Boję się, szczerze.
trochę zmienię ustawienia.
Od razu mi...
Video settings, fast.
No właśnie też zmienię chyba na... O, a to nic nie da mi przynajmniej. Na nagrywaniu nie odpada mi u mnie trzydzieści dwa.
O, dobra. A, no. U mnie w sumie też, więc tak nie za bardzo damy.
Ale możemy tak dwadzieścia pięć wystarczy? No, bo ja chcę te stabilne sześćdziesiąt F P S-ów, to odpada, dobra. To nie, ale zrobimy na Extremie w sensie, bo tam jeszcze są szybkości jakby, nie?
No to dawaj na dwadzieścia teraz, może, co?
Faster. To maksymalna prędkość.
Ale nie, nie, ale mi chodzi o ten, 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 ten dwadzieścia, wiesz.
Ale co dwadzieścia? A, no, zobaczę, czy mi działa dobrze dwadzieścia, czekaj.
Eee... Mi tam działa, dobrze, więc tobie też powinno.
No mi też dobrze działa, okej. Dobra, to możemy iść. Dobra, zobaczymy co tutaj. Czarny?
Może teraz jakieś inne te, te kolorki, co?
No to ja chcę być... Nie ma różowego. No dobra, to będę fioletowy, niech będzie.
Okej.
Okej.
Oho, już, już się zaczyna. O!
O, będzie jazda, będzie jazda, nie? Ło! Ja pierdol... Jezu, co to jest?
Ale Imir!
<laughs>
Jezu!
O Jezu, co? Halo, wpadłem! Co? Gdzie jesteś? Na ścianie?
No.
Widzę cię.
Co jest? Oj!
Nara! <laughs> O kurde! Co tu się dzieje? Hop! Oj, jaj, jaj. No to już jest taki slow trochę, nie powiem. Hello, R dwa? Halo, o Jezu!
Ja jestem na twoich plecach.
Pomocy, R dwa! O!
Ej, czemu mnie nie podnosi tutaj?
No bo tutaj musisz po tych schodkach chodzić.
No nie!
Nara! Co tam R dwa?
No, pytałem...
Hop, hop. Ej, nie! Hej, co robisz?
Pytałem, czy co robisz, hejka.
A.
Ej, zginę!
<laughs> Ja prawie też zginąłem.
Ej! Wy, wygrałeś już ogólnie, <laughs> wiesz o tym.
Jak to? A co, od początku jesteś?
No, bo ja jestem na spawnie teraz.
No to elo.
Specjalnie.
Ale że od początku w sensie, że jak?
No, w, w ogóle muszę teraz wejść, żeby...
No super, zbagowałeś chyba.
Halo?
<laughs> Halo, co to jest? Zepsuliśmy Minecraft.
Gdzie jesteś, Imirr?
Daleko.
To poczekaj na mnie.
Nie.
Poczekaj, spotkamy się na zakręcie, dobra?
Dobra. Ja na razie tu przechodzę, nie ma opcji. Hop, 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 o dobra, ja, halo. Hop.
Jezu!
pięć, cztery, trzy, dwa.
Ty! O, dobra.
I tak ci czas dalej mierzy.
Nie ma od zera już.
A to głupie, że zrobili tak, że da się zginąć jakby, nie?
No, to mogli jakoś, nie wiem, jakiś yy, feather falling dać, czy coś.
Nie, ale na pewno mogli dać, nie wiem, regenerację szybszą choćby. No ale dobra, no przejdę sobie i elo, no kończymy materiał, bo nie ma co chyba. Jak coś to link chyba do mapy, jak będzie dobrze, to znajdziecie po prostu w opisie, jak nie zapomnę, a mam nadzieję, że nie zapomnę, szczerze. Czy mogę tak zrobić? Czekaj. O, mogę!
To, yy, yy, Haksy odpaliłeś już?
Haksy odpaliłem, no. Lecimy. To już w ogóle mamy haksy, jakby mamy ten widok ustawiony jakby, nie?
Quake Pro?
Quake Pro, no. To są haksy dopiero. O Jezu. Chyba się nikt nie spodziewa, że ktoś Quake Pro na to odpali, co? <laughs>
Też mi się tak wydaje.
Nie wiem, gdzie mam iść, chyba tu. O, tu, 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 tu. Dobra.
Ale teraz muszę uważać.
Ja wygrałem. Dobra, to w sumie chyba kończę materiał, jak ty tam biegasz, to?
No.
T P Imirr. Albo spróbujemy tak, czekaj. R tu przeszedł. Ej, nie, odwrotnie, kurde, nie tak. Dobra, nieważne, kończymy materiał, ja tutaj jestem, faj, fajnie było, R tu, pożegnaj się. I ja nie mam skina swoją drogą, bo, bo gramy na non-premium, bo R tu nie ma, ja mam ogólnie premium, ale no, więc elo.